Nie wiadomo, o co chodzi, ale chyba jakaś zabawa to jest. Generalnie zaraz zapytamy panią dyrygentkę. Sylwia, o co to chodzi?
To jest taki tunel, w którym każdy ma złapać najładniejszego i naj, najmłodszego, więc tak naprawdę nie wiedzą, kogo złapać, bo to ja jestem.
Aha, okej. Okej. Józek biegnie. Marysiu, wiesz, o co chodzi?
Tak, już wiem, ale chyba nikt nie chce nas wybrać.
A o co? <laughs> Ronda!
No one likes us. Hello!
Do you know what to do in this game?
Nie.
No idea?
No, no.
Okay. Okay. No one knows what to do. Ola, wiesz, jakie są zasady gry?
Biegamy!
Żeby co?
Biegamy pod spodem!
A żeby po co?
Żeby kogoś fajnego złapać.
Aha, okej. Paweł, wiesz, jakie są zasady gry?
Pewnie, że nie.
<laughs> Okej, chyba nikt nie wie. Ula, czy wiesz, co trzeba robić w tej zabawie? A co? A, biegać! Justynka, wiesz, co trzeba robić?
Tak, trzeba biec i sobie zabrać jakąś osobę, która jest najładniejsza, najfajniejsza, dlatego wszyscy biorą Ulę.
A, okej, alright. O, widzisz, Marysia, dalej cię nikt nie wybrał?
Już mnie wybrał.
<laughs> Okej, pardon. Dominika roześmiała się.
Ja ją zaraz wybiorę! Ja zaraz wybiorę. O, już ją wzięli, wzięli ją, wzięli ją, wzięli ją!
Nie wiadomo, o co chodzi za bardzo. Morowy Mikołaj. Może po prostu, może po prostu wpadnę w ten tunel razem z nimi. Zobaczymy, o co to chodzi. Zbieram spontaniczne wypowiedzi. I kto wygrał?
Wygrali tam państwo Krukowie.
Kasia, wygrałaś?
Nikt nas nie lubi, nikt nas nie chciał zabrać!